Dlaczego to tak dobrze robi?
Moc przełożenia, blokady, permanentne sześć razy sześć. To jest Scania sześć razy sześć, silnik V osiem, czternaście przecinek dwa litra. Pełna dowolność, jeżeli chodzi o kwestie z-, związane z włączaniem napędów. Duże koła, szesnaście R dwadzieścia. Pozwala to nam osiągnąć duży prześwit.
No masz półtora metra to koło ma.
Metr sześćdziesiąt trzy.
Metr sześćdziesiąt trzy koło, no to jest kawałek koła.
Tak. Metr sześćdziesiąt trzy i waży dwieście osiemdziesiąt kilo w całości.
Oto po to ten H D S, żeby wymienić zapas.
Także jeżeli zdarzyłoby się, że się przewróci, a tak jak na przykład czasami zdarza się podczas e, naprawy koła, jak będzie złapana guma, no to trzeba we dwóch, a najlepiej w trzech je podnosić u, e, w zakładzie wulk-, wulkanizacyjnym. E, jeżeli chodzi o opony, powszechnie stosuje się Micheliny, natomiast ja tutaj mam Goodyeary A T trzy A ze względu na bardzo fajny bieżnik, który pozwala nam się lepiej oczyszczać w błocie. czternaście przecinek dwa litra pojemności, e, fabrycznie pięćset koni, dwa tysiące pięćdziesiąt niutonometrów, natomiast, e, pozwoliłem sobie tutaj trochę mm, pogrzebać, czyli założyłem turbosprężarkę Holseta H X sześćdziesiąt od wersji sześćset czterdziestokonnej, no plus oczywiście większa dawka, także tych koników i tego momentu jest więcej. Skrzynia biegów Scanii G R S dziewięćset, czyli trzy podstawowe biegi z, e, przełącznikiem górna-dolna, czyli tak zwany mechanizm planetarny, czyli z trzech robi się nam sześć.
Górna, dolna.
Dodatkowo z boku mamy przełącznik od, e, multiplikatora, czyli półbiegów, czyli z sześciu biegów robi się dwanaście. Dodatkowo jeszcze mamy tak zwany pełzający, czyli C w dwóch pozycjach, czyli jakbyśmy...
Szybkie i wolne C.
E, tak, tak, bo półbieg działa na, na C, e, czyli jakbyśmy to sobie zsumowali, no to mamy, e, czternaście biegów do przodu, tak? E, wstecznie, jako ciekawostka, bo to jest pierwotna wersja skrzyni G R S dziewięćset, ma de facto, Dwie funkcje, czyli na dolnej skrzyni ma dwa przełożenia e, połówkami sterowane, ale również można na górnej e, jechać na wstecznym, czyli na upartego są cztery wsteczne.
Czyli szybki wsteczny.
Żeby było ciekawiej, mamy jeszcze oczywiście L, czyli reduktor, czyli to wszystko możemy sobie pomnożyć raz dwa. E, przełożenia, jeżeli chodzi o, o pierwszy bieg szosowy, to jest szesnaście trzydzieści siedem do jednego. Po włączeniu reduktora robi nam się a, przełożenie dwadzieścia pięć przecinek osiem do jednego.
No, to je, jest moment.
Jest moment, e, także tak to wygląda z punktu widzenia skrzyni biegów. Sprzęgło klasyczne, jednotarczowe, tutaj nie trzeba żadnych e, filozofii. Jeżeli chodzi o e, przełożenia, no to jest klasyczna skrzynka redukcyjna, czyli napęd jest tutaj permanentnie przekazywany na e, koła tylne, przód jest dołączany. E, nie, nie, to, to jest wersja bez centralnego mechanizmu, czyli napęd de facto no, nie jest zalecany do używania przedni napęd na twardej nawierzchni, czyli na drodze.
Jest centralny mechanizm różnicowy między przednią a tylną osią? Nie. A między dwoma tylnymi mostami?
Tak, między, między mostami jest międzyosiowy mechanizm różnicowy i w związku z tym tak naprawdę w terenie, jeżeli jedziemy bez zapiętych żadnych blokad, no to w razie oporu z sześciu kół napęd będzie trafiał na jedno, na jedno, jedno z czterech tylnych. No i możemy sobie tutaj wybierać, czyli tutaj mamy blokadę międzymostową, między tylnymi mostami, czyli w tym momencie z czterech kół na pewno będą ciągły dwa, a na każdej osi po jednej.
Między tylnymi mostami.
Następnie możemy zablokować e, mechanizmy różnicowe na tylnych osiach, czyli w tym momencie już mamy e, z czterech kół cztery ciągną tylnych. No i dodatkowo możemy dopiąć przód, czyli w tym momencie będzie, będą nam ciągły w tej konfiguracji pięć kół z sześciu. No i jeszcze zablokować przód, czyli mamy wtedy już sześć razy sześć. Nie ma żadnej ściemy, wszystkie koła ciągną. Jeszcze jest tutaj reduktor, bardzo rzadko go używam. Natomiast bardzo fajna pozycja jest ta. Czyli co? Czyli luz skrzynki redukcyjnej. Co to oznacza? Że gdyby nastąpiła awaria, możemy swobodnie go holować, nie trzeba rozkręcać wałów, dlatego że napęd ze skrzynki redukcyjnej nie będzie przekazywany na skrzynię biegów.
I nie zatrzemy skrzyni.
Dokładnie tak.
Właśnie, bo dużo naszych widzów może nie wiedzieć, że ciężarówki nie można holować, bo nie ma pompy oleju w skrzyni.
Dokładnie, to znaczy yy, pompa oleju w skrzyni biegów jest, tylko jest napędzana wałkiem atakującym, czyli sprzęgłowym. No i jeżeli yy, silnik nie pracuje, no to pompa stoi, a wał yy, nakręca, napędza od tyłu skrzyni, czyli gdyby się kręcą, no to się zatrze.
Silnik nie pracuje.
Tutaj mamy pstykadełko, czyli mechanizm elektropneumatyczny, który nam rozłącza skrzynkę redukcyjną, czyli mamy de facto luz.
Jeżeli chodzi o kwestię napędów, tutaj dodatkowo mamy jeszcze możliwość zapięcia pompy napędu hydrauliki, czyli tutaj jest wciągarka hydrauliczna firmy Rotzler z możliwością przełożenia liny, czyli wciągania zarówno do przodu, jak i do tyłu, zależnie od potrzeb.
No jeszcze widzę, że masz H D S a, czyli pełen serwis robisz sobie samemu.
No tak to, taki był zamysł, tak to wygląda. H D S co prawda jest tutaj dołożony, fabrycznie go tutaj nie było, no ale mam też inne pojazdy i właśnie taka była koncepcja, żeby można było sobie pojazd samemu, bez żadnej rampy, bez niczego załadować i rozładować. No i mosty napędowe ze zwolnicami, czyli tak naprawdę napęd jest przekazywany przez tradycyjny mechanizm różnicowy jeszcze do mechanizmów planetarnych w piastach. O to chodzi, żeby moment obrotowy był rozłożony, a nie w całości trafiał na taki talerz, czyli to tak naprawdę
Tak, tylko że to nie jest taka zwolnica, która zwiększa prześwit, tylko po prostu zmienia przełożenie w piaście.
dokładnie w ten sposób, tak, to nie jest przekładnia, a, czyli to nie jest tak zwany portal, który występuje w Unimogu, czy, czy w Pradze, czy, czy w Laplanderze lub też w Pinzgauerze, e, albo w ciągnikach rolniczych.
Laplanderze.
E, natomiast tutaj to ma na celu de facto e, rozłożenie momentu obrotowego, tak żeby mechanizmy, szczególnie atak i talerz, e, nie ucierpiały. No,
Jak na razie to wjeżdża wszędzie.
tak trzymać.
W ogóle skąd się bierze pomysł, żeby kupić sobie ciężarówkę jako zabawkę w teren?
No, to takie klimaty rodzinne, spełnienie marzeń dziecięcych. Także w terenie to wszystko, co robimy, to są szosowe przełożenia. Reduktor bardzo, bardzo rzadko używam. A, no i na dolnej skrzyni wszystko robimy, nie?
Nie tak, V osiem do Scanii robi robotę.
No, legendarny silnik w zeszłym roku pięćdziesięciolecie, tak?
Chyba najładniej brzmiąca ciężarówka.
Zdecydowanie. Nawet amerykańskie tak nie brzmią.
Cofka z turbiny jest piękna, nie?
No. To jest jednak najładniejsze brzmienie ciężarówki.
Blokada międzymostowa i dopinamy przód. Czyli generalnie teraz pod obciążeniem z sześciu kół powinny trzy ciągnąć, nie? Na każdej osi po sztuce.
Dobra. Jedziemy.
Jechaliśmy, jak widać. W takim razie zrobimy tak, żeby się zakopać, a później blokady włączyć. Okej.
No grzebiemy się.
Ale nadal jedziemy powoli. Starczy. Dobrze. Blokada tylnych mostów, blokada e, przedniego mostu. Czyli teraz jest permanentne sześć razy sześć.
Powoli idzie.
No i tak sobie będziemy czekać, ale pojedzie.
On w takim tempie się wgrzebie?
Tak, nie, nie wolno w terenie za dużo gazu, bo się zakopie. Wtedy będzie w dół szedł.
Jasne.
A tak po prostu sobie cały czas idzie do przodu, tak?
E, ty masz jakiś system spuszczania ciśnienia w oponach, czy nie?
Nie. Jeszcze na normalnych szosowych, czyli około jeden osiem, jeden siedem bara. Trochę cierpliwości to wymaga, ale tak się podjedzie pod tą górkę.
Nie byłbym sobą, gdybym się nie przejechał tak fajną ciężarówką. No bo kurde, z tych wszystkich ciężarówek, które tu dzisiaj jeżdżą, no to ta Scania wydaje się być takim największym kocurem w terenie. No i jest V osiem, a każde V osiem jest świetne. Fajnie. Zapnę pasy, bo to żeby się nikt nie przyczepił.
Dobrze, to ja też.
Fajnie.
No i, i już.
Ręczny i jedziemy. Ma bardzo krótki skok lewarka.
Wiesz co, bardzo krótki, bo, <laughs> bo dźwignia jest bardzo krótka.
No. Ja przyzwyczaiłem się do Mana, a w Manie to jest wachlowanie i wielka kierownica, że można pachy wietrzyć, nie?
No jak widzisz, tu kierownica jest ekstremalnie mała.
No jak na ciężarówkę jest super mała. Ale jest mięciutko jak w rajdowej ciężarówce prawie.
E, no...
Takiej rajdowej sprzed piętnastu lat. Nie mówię o takich kamazach jak dzisiaj jeżdżą w Dakarze.
No oczywiście, no to jakby miał inne amortyzatory, to pewnie byłoby jeszcze wygodniej. Ale to jest wszystko tutaj seryjne, w związku z tym, no jak widać można. Tylko nie musi być...
Wysokość zawieszenia też jest fabryczna do tych kół.
Tak, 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 tak.
Delikatnie.
No i dodaj mu gazu. No, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Wiesz, pierwsze metry czyjąś ciężarówką to jeszcze nie czuję tak wszystkiego pewnie, nie? Już nie chcę nic odwalić. Wczoraj jeździłem Krazem dwieście sześćdziesiąt z turbem i już tam byłem pod wrażeniem, że ten Kraz już tak był bardzo elastyczny pod względem mocy.
No wiem, wiem. Tak, tak.
Ale tutaj to jest inny świat. Jednak to jest czterdzieści lat różnicy w technologii?
Wiesz co, no powiem tobie tak, no właśnie kurwa nie, za przeproszenie.
Nie?
Bo silnik Jamza od Kraza powstał przed silnikiem skaniowskim.
A, czyli to jest po prostu kwestia bloku wschodniego.
Dokładnie. Silnik w Krazie dwieście sześćdziesiąt od końcówki lat siedemdziesiątych nic się nie wydarzyło. No a tutaj praktycznie co kilka lat modernizacja, tak?
I to jest ten sam silnik, który dzisiaj w ciężarówkach jest praktycznie?
Wiesz co, teraz zwiększyli mu pojemność i założyli głowice czterozaworowe, tak? Bo teraz Scania ma szesnaście przecinek cztery litra i siedemset trzydzieści już najnowsza wersja.
I sześćset dwadzieścia koni chyba. siedemset trzydzieści już teraz.
I trzy tysiące, e, trzy i pół tysiąca newtonometrów, nie?
To teraz jest koło dwóch i pół tysiąca z twoim turbem?
No mniej więcej tak jest.
Chciałbym taką mieć, ale pewnie skończy się na tym, że kupię sobie stara, żeby się zapoznać z ciężarówkami po kolei. Tak samo jak w offroadzie uczyłem się terenówek tak mniej więcej po kolei wszystkiego. Tak samo zacznę od jakiejś prostszej ciężarówki.
I bardzo dobrze, bo szczęście trzeba sobie dozować.
Tak, ja wiem. Ja ostatnio pojeździłem swoim patrolem, którym jest ponad sześćset niutonometrów i po kilku miesiącach jazdy już mam wrażenie, że mogłoby być tej mocy więcej.
Bo stara przypowieść mówi, że mocy nigdy za dużo, tylko mniej gazu się dodaje.
<laughs> Dokładnie. Jakbym miał powiedzieć, ile ta Scania ma niutonometrów, no to ma wszystkie, bo to jest V osiem i to są wszystkie niutonometry, jakie są potrzebne, żeby wjechać nimi wszędzie. I wow, nie no, pojeździłem już całą masą tutaj fajnych yy, zabawek dzięki mega uprzejmym właścicielom i po prostu powiem tak, no T siedemdziesiąt dwa Kamila miażdży system, no ale to jest gąsienica. Ale ta ciężarówka po prostu jak na ciężarówkę też zamiata pod każdym względem i mamo, chcę taką pod choinkę.